Witajcie kochani w kolejnym, dziewiątym już dniu kulinarnego vlogmasu. Dziś pokażę Wam 3 pomysły na sałatki z tortellini w roli głównej. Teraz na ekranie widzisz składniki, które będą Ci potrzebne do przygotowania tych sałatek. Wcześniej jednak, zanim pokażę Ci, jak przygotować te sałatki, zachęcam Cię do subskrypcji. Znajdziesz mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. Na początku pokażę Ci, jak przygotować sałatkę z tortellini i brokułem. Do jej przygotowania potrzebujesz oczywiście tortellini, orzeszki ziemne, jajka, kukurydzę, brokuła, a także czerwoną paprykę. Na początku na ogień wstaw dwa garnki z wodą, jeden na brokuł, a drugi na tortellini. Brokuł podziel na mniejsze różyczki i włóż go do wody z octem. To pozwoli Ci sprawdzić, czy brokuł nie ma przypadkiem jakichś robaczków. Gdy już podzielisz brokuł na mniejsze różyczki, włóż go do wody, o której wcześniej wspominałam, namocz, a następnie włóż do garnuszka jajka, zalej je wodą i również wstaw na mały ogień. Gdy woda zaczyna wrzeć, wsyp tortellini. Włóż do gotującej się wody również brokuł. Całość gotuj, aż brokuł będzie al dente, a tortellini będzie dobrze ugotowane. Teraz czas na paprykę i pozostałe dodatki. Paprykę pokrój w drobną kostkę. Gdy pokroisz paprykę, przełóż ją na talerz. Przygotuj również kukurydzę. Odsącz ją na sitku, a następnie połóż ją na talerzu obok papryki. Zostało tylko orzeszki. Orzeszki ziemne podpraż na patelni. Gdy podprażysz orzeszki, dodaj je do papryki, a także kukurydzy. Zobacz, tortellini gotowe, brokuł gotowy, teraz zostało tylko obrać jajka, pokroić je w drobną kostkę. Zostaw sobie jedno jajko na wierzch, by ładnie udekorować sałatkę. Jajko, które zostawiasz, pokrój w ćwiartki. I teraz, gdy pokroisz jajko, zostało tylko złożyć całą sałatkę. Do miski dodaj tortellini. Następnie dodaj brokuł, czerwoną paprykę, kukurydzę, a także orzeszki ziemne. Na koniec dodaj jajko, jogurt grecki, a także musztardę miodową. Całość dopraw solą, dokładnie wymieszaj i sałatka jest gotowa. Zobacz, jaka jest prosta, a naprawdę fajnie wygląda i naprawdę pysznie smakuje. Tak się prezentuje po udekorowaniu.
Teraz czas na sałatkę z tortellini i ogórkami kiszonymi. Do przygotowania jej potrzebujesz pierś z kurczaka, tortellini, kukurydzę, żółtą paprykę oraz ogórki kiszone. Na koniec przyda Ci się również natka pietruszki. Pierś z kurczaka oczyść, pokrój w kostkę, a następnie posyp ulubioną przyprawą do mięs lub kurczaka. Na dwie piersi z kurczaka dodaj około 4 łyżeczek przyprawy. Dokładnie całość wymieszaj, a następnie rozgrzej patelnię. Na rozgrzaną patelnię wlej oliwę. A gdy oliwa będzie już rozgrzana, włóż przygotowaną wcześniej pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka smaż z każdej strony do zarumienienia. Kurczak nie może być przesuszony, dlatego smaż ją około 5-6 minut. Ja użyłam takie tortellini, Ty możesz użyć jakie najbardziej lubisz. Gotuj je według wskazówek zawartych na opakowaniu. Teraz, gdy gotuje się tortellini, a smaży kurczak, przygotuj pozostałe składniki, a mianowicie ogórki. Ogórki pokrój w mniejsze części. Zobacz, ja je kroję w taki sposób. Ogórki możesz śmiało pokroić grubiej, one nie muszą być cienko pokrojone. Pokrojone ogórki przełóż do miseczki lub talerza. Dodaj również pół puszki kukurydzy, a także jedną paprykę. Ja użyłam papryki żółtej, Ty możesz dodać taką, jaką masz w lodówce. Nie musi być to koniecznie żółta. Wszystkie składniki są już gotowe. Teraz czas na złożenie sałatki. Do miski dodaj tradycyjnie na początek tortellini. Teraz czas na usmażoną pierś z kurczaka, ogórki kiszone, paprykę i kukurydzę. Czas również na jogurt grecki, musztardę oraz szczyptę soli. Do smaku. Całość dokładnie wymieszaj. Do sałatki dodaj również natkę pietruszki i gotowe. Zobacz, prezentuje się ona następująco. Jest bardzo pyszna. A teraz mój faworyt, sałatka z tortellini i pieczonymi burakami. Na początku pierś z kurczaka oczyść, pokrój ją w kostkę, posyp ulubionymi przyprawami, dokładnie wymieszaj i usmaż ją na rozgrzanej patelni razem z oliwą. Gdy pierś z kurczaka smaży się na patelni, wstaw również tortellini. Gotuj je według wskazówek zawartych na opakowaniu. A gdy wstawisz już tortellini, włożysz kurczaka na patelnię, możesz przygotować pozostałe dodatki. Dodatki są bardzo proste, a mianowicie pieczone buraki lub parowane, ser mini mozzarella, a także pietruszka. Buraki wyjmij z opakowania, a następnie pokrój je w mniejsze części. Zobacz, ja to robię w ten sposób.
Gdy już pokroisz buraki, przełóż je na talerz. Myślę, że wszystkie składniki są już gotowe i inne nie wymagają żadnego przygotowania. Na początku wyłóż tortellini na talerz, dodaj usmażonego kurczaka. Teraz czas na pokrojone buraki. A na koniec została tylko mini mozzarella oraz pietruszka. Teraz czas przygotować sos. Do miseczki dodaj musztardę miodową, musztardę francuską, sok z cytryny, a także oliwę z oliwek. Całość dokładnie wymieszaj do uzyskania jednolitej, gładkiej konsystencji. I zobacz, zostało tylko tak przygotowanym sosem polać naszą sałatkę. Szybko, zdrowo i przede wszystkim pysznie. Mam nadzieję, że mój ostatni przepis również Ci się spodobał. To była już moja ostatnia propozycja na przygotowanie sałatki z tortellini w roli głównej. Mam nadzieję, że któraś z tych propozycji Ci się spodobała i przygotujesz ją na jakąś imprezę albo na zbliżające się święta lub Sylwestra. Smacznego!